Drodzy Państwo, właśnie to jest powód tego zamieszania w Kościele Polskim. Piękny zapach polskich ciast, ale więcej ja bym chciał się dowiedzieć od organizatorki tego, od naszej kochanej Basi. Drodzy Państwo, właśnie to jest pani Basia Fiuk.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pani Basiu, Basieńko. Ty jesteś pomysłodawczynią tego cudu w Kościele Polskim, czyli tego bukietu zapachów ciast polskich. Powiedz, cóż jest powodem to, że te ciasta trafiły właśnie pod Kościół Polski?
No, to nasza inicjatywa, bo jak już powiedziane, jesteśmy zespołem tańców ludowych POLONUS. Wznowiliśmy próby, ćwiczymy, ale brakuje nam strojów. Mamy części strojów, które żeśmy dostali od naszych księży wspaniałych i chcieliśmy dokupić pozostałe części, gorsety, fraki dla panów i buty. Tym sposobem postanowiliśmy, żeby zapracować na te części strojów. No i żeśmy postanowili zrobić kiermasz ciast. Ciasta polskie, sernik, makowiec, szarlotka, typowe nasze ciasta. I zarobić w ten sposób, uzbierać ziarko do ziarka, żeby na te stroje zarobić. Liczymy na pomoc wszystkich, ale to wszystkich, żeby każdy przyszedł, kupił te ciasta, wsparł nas ofertą, a później będziemy tańczyć dla wszystkich, no bo my jesteśmy zespołem, ale my jesteśmy częścią Polonii i będziemy reprezentować całą Polonię, a nie tylko zespół POLONUS. Zapraszamy.
Wspaniała inicjatywa. Ciasta są wspaniałe, bo widać.
I smaczne.
Nie wiem, jak... Ciasta wspaniałe, panie co piekły też wspaniałe.
I panowie też piekli, trzeba to zaznaczyć.
Panowie też piekli.
Tak, piekliśmy wszyscy razem.
Które to są ciasta od panów? Trzeba zobaczyć, bo to jest bardzo ważne.
Panowie, o tam stoi pan, który tutaj bardzo wiernie działał, ubijał jajka.
Chodź, podejdziemy do pana, bo to jest rodzynek, to jest rodzynek. Przepraszam. Panie Marianie, cóż, pan zdejmij tę maseczkę. Niech cię zobaczą.
Odpowiedzialność.
No, na moją odpowiedzialność. Słuchaj, ty też, Basia powiedziała, że piekłeś ciasto.
Starałem się coś pomóc, może nie tak, że...
Słuchaj, powiedz, które to jest te twoje ciasto?
Moje sernik w polewie czekoladowej. To jest ser makowiec.
O, proszę bardzo, to piekły męskie ręce, widać ten trud.
Widać.
Tak, widać ten trud.
O pocie nie wspomnę.
Widać, na pewno jest pyszne.
Na pewno.
Słuchajcie, jak akcja
Akcja, można powiedzieć, że idzie dobrze.
Idzie dobrze.
Ciasta schodzą, ludzie kupują, jesteśmy zadowoleni.
Czyli stroje będą.
Będą.
Będą stroje. Drodzy Państwo, zapraszamy nadal.
Bo to nie jest pierwsza i ostatnia akcja, tutaj zaznaczamy, ale będą jeszcze inne, dlatego że nie uzbieramy całej sumy na te stroje dzisiaj.
Ale przecież jeżeli ktoś by chciał pomóc, to może pomóc na... Czy może podać numer telefonu, gdzie można się z tą skontaktować?
Oczywiście. 340 61 67 260. Nazywam się Barbara i wszelkie informacje, rady, pomoc przyjmujemy.
Powtórzmy jeszcze raz numer telefonu, co by nikt nie powiedział, że zapomniał. Proszę bardzo.
340 61 67 260.
Czyli zapraszamy do pomocy naszemu Polonusowi i jak będzie wszystko już gotowe, będziemy podziwiać ich taniec
Dziękuję. Będziemy tańczyć dla wszystkich. Będziemy się delektować tą naszą piękną kulturą, naszym pięknym tańcem, naszymi pięknymi strojami.
w naszych pięknych strojach. Dziękujemy Państwu.